Anna Wojtkowiak, witam i zapraszam na 10 minut z koleją. Zaczynamy program Kolej TV.
Na początek odwiedzimy dworzec w Legnicy, gdzie remont ruszył już pełną parą. Później przekonacie się, że nie jest łatwo zostać maszynistą w metrze. A na koniec spojrzymy dokładnie na zegarek, czyli powiemy o spóźniających się pociągach, których wcale nie ma aż tak dużo.
Legnica w remoncie. Trwają prace we wnętrzu zabytkowego dworca. Niedawno zakończył się etap wyburzania, skuwania i usuwania zbędnych elementów. Pozostało tynkowanie, murowanie, generalnie budowanie.
Legnicki dworzec będzie miał odnowioną elewację, nowy błysk zyska także dworcowy zegar. Na zakończenie wszystko zostanie podświetlone.
Dworzec w Legnicy jest dworcem historycznym. Powstał w latach 1923-1929. Ta inwestycja ma służyć temu, żeby poprawić komfort korzystania przez podróżnych z dworca, ale także przywrócić mu jego historyczne piękno.
Wewnątrz wyremontowane zostaną wszystkie pomieszczenia. Nowoczesność połączy się z historią. Pojawią się ekrany LCD z rozkładem jazdy, ale i stylizowane drewniane ławki. Planowane jest obniżenie jednej z kas, tak by mogły z niej korzystać osoby poruszające się na wózkach. W posadzce zamontowane zostaną linie prowadzące dla niewidomych.
W tej chwili przystąpiliśmy do prac konstrukcyjno-montażowych, czyli wykonujemy w tej chwili stropy monolityczne żelbetowe. Wykonujemy w tej chwili posadzki w holu głównym dworca i w miejscu, gdzie będzie usytuowany dworzec tymczasowy. Prace przebiegają sprawnie, bez problemów. Mam nadzieję, że do końca tak będzie.
Koszt remontu to ponad 13 milionów złotych.
Już w przyszłym roku, do końca pierwszego kwartału, dworzec w Legnicy powinien cieszyć podróżnych i, że tak powiem, no stać się bardzo dobrą wizytówką nie tylko samej kolei, ale również miasta Legnicy.
Kolej TV trzyma kciuki za legnicki dworzec, szczególnie że jest wyjątkowy. Jest tu jedna z trzech w Polsce hal peronowych.
Maszynista to nie jest łatwy zawód, szczególnie jeśli chce się prowadzić pociąg pod ziemią. Nic dziwnego, że zawód przeżyło wiele osób starających się o pracę w warszawskim metrze.
Kandydatów na maszynistę metra zgłosiło się 1,5 tysiąca. Szansę, by prowadzić pociągi, dostało niecałe 10%. Podziemną kolejką pojedzie 13 kandydatów na maszynistów. Na razie uczą się obsługi pociągów w warsztacie. Pierwsze jazdy szkoleniowe rozpoczną w marcu. Z instruktorem wyjeździć muszą 80 godzin, by później samodzielnie kursować podziemnymi pociągami. Metro warszawskie potrzebuje 80 nowych maszynistów do obsługi drugiej linii. Teraz w podziemiu pracuje 153 maszynistów.
Do Wągrowca po europejsku. Na 50-kilometrowym szlaku kolejowym z Poznania do Wągrowca kolejarze pilotażowo zamontują europejski system sterowania pociągiem. Na razie polskie linie kolejowe ogłosiły przetarg na zaprojektowanie i zamontowanie ETCS-u poziomu pierwszego z ograniczoną funkcjonalnością. Na tej jednotorowej i niezelektryfikowanej linii kolejarze chcą przetestować system przeznaczony właśnie dla takich lokalnych szlaków. ETCS poziomu pierwszego instalowany jest na centralnej magistrali kolejowej. Bardziej zaawansowany ERTMS zacznie niedługo działać na trasach Wrocław-Opole-Legnica, Legnica-Węgliniec, Warszawa Zachodnia-Łódź-Widzew, Warszawa-Gdynia i Warszawa-Kunowice. Ponad 2300 osób chętnych do zmiany rozkładu. Rekordowo dużo osób przesłało do Intercity swoje propozycje zmian w kursowaniu pociągów. Prawie 90% dotyczyło Twoich linii kolejowych. Intercity przeanalizuje wszystkie głosy i część uwzględni przy grudniowej zmianie rozkładu. Najwięcej uwag dotyczyło zmian godzin i trasy kursowania TLK na trasach z Warszawy do Łodzi, Katowic i Lublina oraz z Wrocławia do Krakowa.
Będą modernizacje. Intercity zapowiada, że dwie lokomotywy EU07 zostaną zmodernizowane do EU07A. Dzięki temu wysłużone konstrukcje pojadą 160 km na godzinę. Jedna siódemka z asynchronicznym napędem jeździ już od nieco ponad roku i radzi sobie nieźle.
Do modernizacji trafi 20 lokomotyw, nie tylko siódemek. W tym roku 6, w przyszłym 12 lokomotyw EP09 przejdzie gruntowną odnowę.
Jest to, można powiedzieć, taka jedna z pierwszych poważnych modernizacji tej lokomotywy. Mianowicie lokomotywy otrzymały nowy pulpit, nową kabinę właściwie maszynisty, druga sprężarka, dodanie drugiej sprężarki, przetwornice zasilane z przetwornic statycznych, które też zupełną są nowością na tej lokomotywie, czyli każda sprężarka jest zasilana z osobnej przetwornicy statycznej, z której wysokie napięcie 3 kV w uproszczeniu jest przetwarzane na 3 razy 400 prądu zmiennego.
W kabinie maszynisty pojawią się nowe elektroniczne prędkościomierze.
Lokomotywy te posiadają urządzenie do schładzania temperatury w kabinie maszynisty, z tym, że w tej chwili już w firmie Intercity na lokomotywach zaczyna to być standardem, że montuje się nawet już te urządzenia na lokomotywach EU07.
Intercity od grudnia, czyli od wejścia w życie nowego rozkładu, będzie potrzebowało około 40 lokomotyw do obsługi pociągów jeżdżących 160 km na godzinę. W miarę podwyższania prędkości na liniach kolejowych w szybkim tempie wzrasta zapotrzebowanie na szybkie lokomotywy. Stąd pomysł na modernizację wysłużonych EU07.
Zakładamy, że będziemy zwiększać liczbę pojazdów trakcyjnych mogących osiągać prędkość 160 km Na godzinę i większą. Pewne działania zostały już podjęte, pewne działania są w planowaniu. Będziemy zarówno modernizować tabor, jak i kupować nowe jednostki.
Na razie jedyna zmodernizowana EU07A jest we Wrocławiu i najczęściej jeździ z ekspresem Intercity Fredro do Warszawy. Lokomotywa ma podwyższoną prędkość maksymalną ze 125 do 160 km na godzinę.
Te najstarsze modele, które jeszcze mają w sobie potencjał, który można wykorzystać w przyszłości, są kierowane nie tylko do napraw, ale również do modernizacji.
Po gruntownej modernizacji, zastosowaniu silników asynchronicznych i rezygnacji z rozruchu oporowego, lokomotywa mocą przewyższa EP09. Dwie kolejne EU07A przygotują zakłady naprawy taboru kolejowego Oleśnica. To w tych zakładach powstała niezbyt może urodziwa, ale za to bardzo szybka siódemka. I nam to się podoba. Papugi na torach. Jeździ ich już 5, będzie 11. To zmodernizowane siódemki przewozów regionalnych w kolorowym malowaniu. Lokomotywy ciągną Regio Expressy i Interregio z maksymalną prędkością 125 km na godzinę. Papuga ma odnowione wnętrze, zmieniony pulpit maszynisty, wymienione przetwornice i sprężarki. EW60 do modernizacji. Najbardziej widoczną zmianą będzie likwidacja skrajnych drzwi w każdym członie. EW60 to konstrukcja wyprodukowana na początku lat 90. ubiegłego wieku. Początkowo jeździła w trójmiejskiej SKM. Teraz kursuje w barwach Kolei Mazowieckich. Pociąg przystosowany jest do ruchu aglomeracyjnego i wysokich peronów.
Wiadomo już, jak punktualnie jeździły pociągi w zeszłym roku. Nie jest tak, jak sądzą niektórzy. Zegarki można regulować, patrząc na ponad 90% pociągów wożących pasażerów w Polsce.
Jest coraz bardziej punktualnie. W 2012 roku 91,5% składów pasażerskich przyjechało do stacji końcowej o czasie. To prawie o 2 punkty procentowe więcej niż w 2011 roku.
W ostatnim czasie w Polsce punktualność poprawiła się na skutek wprowadzenia nowych rozwiązań. Ta punktualność oscyluje w granicach średniej europejskiej.
Na przykład do Deutsche Bahn brakuje nam niewiele. W Niemczech punktualnych pociągów było nieco ponad 94%. Stuprocentowej punktualności nie da się osiągnąć. Zdarzają się wypadki, a nawet najnowocześniejszy tabor i infrastruktura nie uchronią punktualności przed kaprysami pogody.
Największy wpływ na punktualność pociągów mają warunki atmosferyczne. W momencie, kiedy warunki atmosferyczne się psują, wtedy mamy awarię infrastruktury, awarię taboru, a to przekłada się bezpośrednio na punktualność pociągów.
Urząd Transportu Kolejowego od obowiązywania obecnego rozkładu jazdy wprowadził kary dla przewoźników, z których winy opóźnią się pociągi innych użytkowników kolejowej sieci.
Na punktualność pociągów ma olbrzymi wpływ stan infrastruktury i stan taboru. To są pierwsze takie najważniejsze elementy. Jeśli mamy bardzo mało awarii, mniej awarii, Wtedy punktualność jest lepsza.
Wśród przewoźników pasażerskich najpunktualniejsze są pociągi warszawskiej kolei dojazdowej. 99% przyjeżdża o czasie. Nieźle radzi sobie także szybka kolej miejska w Trójmieście. Generalnie im dłuższe relacje pociągów, tym większa możliwość opóźnienia. Statystycznie pociągi, jeśli nie były na stacji na czas, to przyjeżdżały średnio o 22 minuty po czasie. Inaczej jest w przypadku przewozów towarowych. Tu średnie opóźnienie to 2 godziny. Wszystkie te statystyki nie uwzględniają pociągów, które przyjechały do celu spóźnione mniej niż 5 minut.
Dziś już kończymy Kolej TV. Nie spóźnijcie się na następny odcinek. Do zobaczenia za tydzień.